Witam wszystkich bardzo serdecznie na warsztatach kulinarnych Kolorowe Ciasteczka w Gminnym Ośrodku Kultury w Potoku Wielkim. Do przygotowania kolorowych ciasteczek będą potrzebne nam składniki: kilogram mąki, 2 margaryny, 25 deko cukru pudru, 5 żółtek, jedno opakowanie całe proszku do pieczenia, ocet, 4 łyżki, dżem, mogą być wiórka kokosowe. Do przystrojenia możemy użyć jeszcze posypkę dekoracyjną i czekoladę rozpuszczoną. Zaczynamy dodawać składniki do mąki. Dodajemy cukier puder. Wsypujemy proszek do pieczenia. Następnie dodajemy 2 margaryny. Następnie dodajemy do żółtek 4 łyżki octu. Wymieszane żółtka z octem dodajemy do mąki. Po przygotowaniu ciasta bierzemy kawałeczek, rozwałkowujemy. Wałkujemy do grubości około pół centymetra. Mam przygotowane foremki, z których będę wyciskać ciasteczka.
Tak w wykrojonych kwiatuszkach możemy zrobić otwory kieliszkiem. Na pełne ciasteczka nakładamy wykrojone ciasto i wypełniamy dżemem. Użyjmy innych foremek, żeby były różne ciasteczka. Przygotowane ciasteczka przekładamy na blachę wyłożoną pergaminem. Białka, które zostały, możemy wykorzystać do przybrania ciasteczek. Do ubitych białek dodajemy łyżkę cukru pudru i wiórki kokosowe. Tak przygotowaną bezę nakładamy na kolejne ciasteczka. Minęło około 20 minut. Możemy wyciągać ciasteczka. Są złociste. Wkładamy następne. Do przygotowania następnej dekoracji możemy rozpuścić czekoladę. Tak rozpuszczoną czekoladę będziemy nakładać na ciasteczka. Rozpuszczoną czekoladę nakładamy na przestudzone ciasteczka. Na koniec posypujemy kolorową posypką. Wyciągamy kolejne ciasteczka.
Ciasteczka pięknie wyrosły. Mam nadzieję, że i Wam również takie wyjdą. Życzymy wszystkim smacznego. A na koniec musimy jednego spróbować. Kruchutkie.